Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj najnowsza kolekcja od Bell, taka walentynkowa. Wiadomo, że jak pojawia się nowa kolekcja Bell, to to zobowiązuje i trzeba koniecznie ją <laughs> przetestować. Kolekcja jest taka dość bogata. Są nie tylko kosmetyki kolorowe, ale też są rzeczy pielęgnacyjne, bo mamy peeling do ust i jest balsam. Ja wybrałam sobie część rzeczy, niektóre pominęłam, no ale tak szybciutko zaraz po kolei Wam pokażę, co tutaj mam. Nim jednak przejdziemy do samych kosmetyków, to oczywiście proszę Was o paluszki w górę, o polubienia, o komentarze i o subskrypcję, jeśli nie zdążyliście tego zrobić i z góry za to bardzo, bardzo dziękuję. A teraz już kosmetyki. Kolekcja przedstawia się bardzo ładnie, tak czerwono, różowo, serduszkowo i walentynkowo, no bo to właśnie te klimaty. Co ja wybrałam? Mam tutaj róż w płynie i rozświetlacz, też płynny. Rozświetlacz jest jeszcze w jednej wersji w kamieniu. Do tamtego w kamieniu był tester, sprawdzałam, jest śliczny, ale wzięłam ten, jakoś tak mi bardziej oko cieszył, wiecie, ten mnie zawołał, więc wzięłam ten rozświetlacz. Jest puder, różowy puder sypki do twarzy. Puder. Do oczu są dwa eyelinery, dokładnie te dwa kolory, jedyneczka i dwójka, zero zero jeden Hardline i zero dwa Love Line. I bardzo fajne zestawy do ust, bo tak, są trzy pomadki takie w płynie, oczywiście swatche będą, <laughs> są trzy pomadki w płynie i do nich dobrze dobrane konturówki, nawet mają takie same nazwy. Ok, wiadomo co i jak, ja na twarzy w tym momencie mam bazę, podkład, korektor, no i wypadałoby teraz nałożyć te rzeczy kremowe. Ponieważ w kolekcji nie ma kremowego bronzera, to ja się tutaj wspomogę takim bronzerem od Glam Shopu w sztyfcie. Ostatnio mam go dość dużo na biurku i tak go męczę, męczę, ale jest bardzo fajny, bardzo przyjemny. Szybko nałożę sobie ten bronzer i zaraz przejdziemy do różu. Ok, bronzer jest i teraz róż. Embarrass Me Liquid Blush. Jest tylko jeden kolor, jeden odcień i ten kolor nazywa się zero jeden Be Mine. Wygląda tak. No mamy tu beczkę. W ogóle samego różu jest tutaj niedużo. Już Wam powiem, jaka tu jest gramatura, jeśli ją gdzieś znajdę. dziewięć gramów, ale to jest też no, w pewnym sensie plus, bo mm, jest jakaś szansa, że się to zużyje. Kolor jest taki, taki przybrudzony róż. O, bardzo ładny. Nabiorę sobie z tego, co mam na dłoni i rozprowadzimy to. Oj, nie wiem, czy nie pocisnęłam, on jest taki <laughs> dość intensywny. Ratujemy sytuację. <laughs> Róż jest intensywny, kolor bardzo ładny. No tak, rozprowadza się mięciutko.
Mam tak grubo teraz, na bogato na policzkach, ale z jednej strony to dobrze, <laughs> przynajmniej dokładnie zobaczycie kolor, a jak będę nakładać puder, to z pewnością się to jeszcze troszkę zakryje. Ok, jest róż. No i teraz ten rozświetlacz. Do rozświetlacza muszę się dopiero dobrać, bo on jest zafoliowany tak samo jak na przykład pomadki. Rozświetlacz to zero jeden Love Glow i mamy tak. Jeśli chodzi o te płynne rozświetlacze, zresztą mamy ten jeden kolor i ten w kamieniu również jest pojedynczy. No i zobaczmy, co to za cudo. Hmm. Czy wy to widzicie? O, jest piękny. Nałożę sobie taką delikatną kropeczkę. O, zobaczę, co się tu zadzieje. No tak trzeba się delikatnie z nim obchodzić, ale ja sobie i tak jeszcze dokładam, dokładam. Rozświetlacz jest przepiękny, no dla srok. Nawet sobie jeszcze dołożę. On ma takie perłowe wykończenie, ale gdzieniegdzie przebijają takie iskiereczki. Rozświetlacz jest śliczny. Te iskiereczki, one są gdzieś tam schowane i czasami po prostu jak ruszę głową, to gdzieś tam coś bardziej błyśnie. Natomiast generalnie na pierwszy plan się wybija właśnie ta taka tafla połysku, taka perła. Teraz tak, we flakoniku, na swatchu. No tutaj dobrze widać ten blask, bo jest, wiecie, skoncentrowany w takiej w jednym miejscu, większa jego ilość. Natomiast na policzku już jest rozłożony, ale myślę, że no, hmm, blask jest. W sumie mogę jeszcze dołożyć, jeszcze dołożę <laughs> i tak się zakryje trochę, i tak się zakryje. I tu, i tu. O, teraz jest bardzo na bogato. Piękny. A zatem teraz, jak już są rzeczy kremowe, trzeba to wszystko przypudrować. No i tu w ruch idzie puder sypki. Jeszcze raz Touch Me Beauty Powder, wygładzający różowy puder sypki do twarzy. Też jest zabezpieczony jeszcze folią, więc ja go tutaj otwieram. No i mamy coś takiego. Jest, jest puszek. To chyba będzie ślicznie pachniało. Jeszcze nie zdjęłam folii, ale już ten zapach się, wiecie, wydostaje. Bardzo ładnie pachnie, tak słodko. Ale to nie jest słodko, chociaż może jak takie pianki, coś takiego. Zaraz otworzymy i zobaczymy.
Mm, pachnie przepięknie. Naprawdę jak słodycze, tylko nie tak powiedziałabym typowo, no bo zazwyczaj pudry pachną, wiecie, czekoladowo, jakoś kawowo-czekoladowo, wiecie, w tym klimacie waniliowo, natomiast to pachnie jak, wiem, jak galaretka owocowa. To jest zapach galaretki. Przepiękny. No i puder ma być różowy. Zobaczmy, tutaj mi się już troszeczkę usypało. No i on wygląda tak, może tutaj. Hmm, za bardzo nie widzę, nie widać tego koloru, no bo jest, jest taki blado różowy. Mam pomysł, wyjmę tą zatyczkę i pokażę Wam. Tak, jest różowy, taki bladziutki róż. O, wygląda to tak. Teraz, żebym tego nie wysypała na biurko, bo byłoby pociesznie. <laughs> Taka lekko różowa mączka i przy okazji sprawdzimy. Mm, delikatnie zmielony, tak jest delikatniutki, bardzo subtelny. Troszeczkę wysypuję na wieczko. Mm. I utrwalę sobie nim korektor. No i przypudruję całą twarz, jak zazwyczaj. Pachnie naprawdę pięknie, tak? I to jest zapach galaretki. Nie wiem jakiej, truskawkowej, nie, może wiśniowej, ale jakaś galaretka. Nałożyłam tak grubszą warstwą, widzicie? Tak tutaj wybielił. Nałożę w ogóle tak więcej. I zobaczymy, jak się go da rozetrzeć. Da się, czy się nie da. <laughs> Znaczy na pewno się da, to jest oczywiste, że się da, tylko na ile? Wybieli mi twarz, czy nie? Generalnie on jest różowy. Jest, tak jak widzieliście w opakowaniu. Natomiast <laughs> po nałożeniu na buzię raczej staje się taki, albo inaczej, różowa kość słoniowa. O, to jest ten kolor. Piękny daje efekt. Bardzo ładny. Już pół, takim większym pędzlem do pudru nakładam sobie na resztę twarzy. To jest taka satynka na buzi. O. No popatrzcie. Hmm? Puder od Bell. Wiecie, pudry, brązery z Bell i tak dalej. Nie bez powodu są słynne i lubiane. Hmm? Czy coś tutaj trzeba dodawać? Po prostu, wiecie, taka gładziutka woalka na twarzy. Tego zapachu już tak w zasadzie nie czuć, ale jak nakładałam, to było czuć. Owocowo-galaretkowy zapach. Przecudowny, ale informuję te osoby, które za bardzo zapachów w kolorowych kosmetykach nie lubią. Przy nakładaniu zapach pudru czuć. Teraz już nie, ale efekt... Hmm, efekt jest wow. Dobra, no i słuchajcie, makijaż twarzy jest. To może teraz, y, ponieważ do oczu, gdzie ja to mam? Gdzieś zgubiłam. Nie mam. <laughs> Ponieważ do oczu mamy tylko dwa eyelinery, to teraz jeszcze zajmiemy się ustami, zrobimy swatche i tak dalej, wszystkich tych rzeczy. Poza kamerą pomaluję oczy, jakiś taki, wiecie, podstawowy makijaż zrobię taki bazowy i obadamy eyelinery. Ok, a zatem teraz usta. Mamy trzy pomadki, tak jak widzieliście, i trzy konturówki. Wszystkie są, wszystkie te kolory są śliczne i nie mogłam się zdecydować na jeden. <laughs> Więc tak, no i zacznijmy od konturóweczek. zero jeden, zero dwa i zero trzy. zero jeden Rosy Romance, Rosy Romance. A, dupki mają chyba w kolorach sztyftów. Już patrzymy. Rosy Romance, proszę bardzo. Taki brąziak. To jest nude, przybrudzony róż. A i zobaczmy, jak wygląda dopasowana do niej pomadka. Mam zero jeden Rosy Romance. Tak jak Wam wspomniałam, mają te same nazwy, konturówki i pomadki, jak ja, jak ja Wam to pokazuję. O tak. To jest zero jeden Rosy Romance szmineczka. Zobaczmy w ogóle, czy pachną te szminki z Bell. Często pachną. No ja tu coś tak delikatnie, ale prawie niewyczuwalne. Uznajemy, że zapachu prawie nie ma. Ok. I to jest dopasowana do niej pomadka. No zobaczcie, jaki śliczny, przybrudzony, różowy nudziak. Hmm? Wszystkie te kolory takie są, takie bardzo użytkowe. <laughs> Tak jak powiedziałam, wszystkie mi się wydawały śliczne i nie mogłam się na jeden zdecydować. Konturówka numer dwa to jest Berry Charm i ma dupkę kolorową? Ma. Proszę bardzo. Berry Charm wygląda tak. Ma bardziej właśnie takie jagodowe tony. Też jest nudziakiem i idącym w różową stronę, tylko właśnie w taką jagodową. I pomadka dla niej zero dwa Berry Charm. No to jest taki głębszy, bardziej intensywny kolor i też ciemniejszy, jak widać. A konturówka numer trzy, zero trzy Mocha Kiss. No i to na pewno będzie jakiś brąziak, tak myślę tu po, wiecie, po kolorze pudełeczka. Tak, ma brązową dupkę, czyli trójka będzie jakimś brąziakiem. Mhm. I pomadka. Tak, i to jest brąziaczek. Hmm. Bardziej mam ochotę na ten środkowy kolor, czyli zero dwa Berry Charm. Czyli najpierw idzie w ruch konturóweczka, a w ogóle w dotyku bardzo miękkie są te konturóweczki, no przynajmniej na dłoni, zobaczmy na ustach. Mhm. Nałożyłam tak grubszą warstwą, żeby Wam kolor na ustach pokazać. Dwójka. Hmm? No dobra, i dokładamy do tego pomadkę. Tutaj na dłoni one są takie, no zastygłe jak widać, i są takie półmatowe, lekko satynowe. A co to jest o wykończeniu napisane? Liquid lipstick, matowa pomadka w płynie. Mm, piękny kolor.
zero dwa Berry Charm. Bardzo ładny kolor, taki elegancki, powiedziałabym, że trochę taki jesienny. <laughs> Ale na ustach daje mm, uczucie, na razie może jeszcze troszeczkę się klei, no bo jest świeża, ale czuję, że zastyga, przy czym wiecie, nie ściąga tak ust w taki nieprzyjemny sposób, tylko po prostu no czuć, że macie coś tam na ustach, jakąś taką warstwę, ale nie jest to nieprzyjemne. Jest wyczuwalna na ustach, <laughs> ale, ale nie w nieprzyjemny sposób. O, ok. Czyli robię brwi, podmaluję oczy, no i bierzemy się za eyeliner. Stan makijażu jest taki, tak sobie pomyślałam, że na wewnętrzną część górnej powieki nałożę na zasadzie, wiecie, cienia w płynie któryś z tych eyelinerów. Może ten, ten różowy, zero dwa Love Line. O, może najpierw zrobię Wam swatche. zero dwa Love Line wygląda tak. Nałożę tak, o tak, będzie pasował. Taką grubszą warstwą nałożę, tak więcej troszeczkę. O. Jest morelowy i ma w sobie nie tylko złote, ale chyba też wielokolorowe drobinki. Tak, i ma w sobie kolorowe drobiny. Jeszcze go dołożę. Mm. Bardzo ładny. Dobra, nakładamy. Troszkę sobie tutaj rozprowadzę palcem. No, generalnie wygląda bardzo ładnie, tylko trzeba teraz dać mu zaschnąć. To niech sobie zasycha na tym oku, a ja w tym czasie zrobię Wam swatch tego drugiego, czyli zero jeden Heartline. To może od razu go nałożę tu. Tak, ten jest taki bardziej chłodny. Też ma różnokolorowe drobiny w sobie, tylko jest po prostu taki grafitowo-srebrny, takie brudne srebro. O. Muszę wrócić do tego morelowego, żeby umalować drugą powiekę. Tutaj już zasechł ten eyeliner, zobaczcie, wygląda to tak. Eyelinery są śliczne. Tak jak śliczny jest na przykład rozświetlacz. Proszę bardzo, tutaj mamy, może, może pokażę Wam o, w ten sposób.
No i na powiekach bardzo ładnie wyglądają. Takie migotki. Te gwiazdeczki, te iskiereczki, które połyskują w eyelinerach, na powiekach widać i one prześlicznie odbijają światło. Naprawdę, tysiące iskierek to jest. No i to już na szybko przy Was skończę makijaż. Na linię wodną nałożę jasną kredkę, bo tutaj już nawet nic innego mi nie pasuje. Gdybym nałożyła coś ciemnego, byłoby mi za ciemno, a ja takiego efektu nie lubię, więc po prostu tradycyjnie. <laughs> Jasna kredka. A na rzęsy wędruje tusz z Bourjois, pogrubiający. Gdy tak malowałam rzęsy, przyszła mi do głowy jedna rzecz. Rozświetlacz, który tak bardzo mi się podoba, jakoś się tak zakrył. Nie zwróciłam na to uwagi. I wiecie co? Spróbuję dołożyć go trochę na przypudrowaną twarz. Zobaczymy, odklei się coś. <laughs> Czy rozświetlacz da radę i się połączy ładnie, czy też nie. No tak, rozświetlenie musi być zdecydowanie większe. <laughs> Nie, no daje radę, popatrzcie. No teraz to chyba nawet za dużo będzie, ale... <laughs> Tak, teraz, mi, teraz jest mi zdecydowanie lepiej. Czyli to nie tak, jak powiedziałam, że trzeba z nim ostrożnie. Można, jak lubicie mocny błysk, to można go od razu więcej nałożyć, bo ginie jednak pod, pod warstwą pudru się chowa, więc jak chcecie mieć taki silniejszy połysk, jak ja teraz, to lepiej od razu go nałożyć więcej, no i potem się nie bawić mm, w jakieś dokładanie. Ale jeżeli tak Wam się przydarzy jak mi i się zdecydujecie coś dołożyć, no to jak widać bezpiecznie można, bo z pudrem, no generalnie z pudrowymi mm, kosmetykami też się ładnie łączy. Ok. Za nami makijaż arcysłodką kolekcją od Bell. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy na coś zapolujecie. Moim zdaniem warto. No i teraz tak wiecie, w ramach podsumowania, co mi się najbardziej podobało. Właściwie to powinnam zacząć od tego, że chyba nie ma w tej kolekcji czegoś, co by mi się nie podobało, bo tak, i te rzeczy do makijażu ja je mam, i te rzeczy do makijażu twarzy, czyli róż, puder i rozświetlacz. Bardzo ładnie się wszystkie zachowały. I śliczne kolory w wypadku tych dwóch. Zresztą puder też ma bardzo uroczy kolor, taki bladoróżowy. Na twarzy, jak go rozprowadzicie, już tego, tej różowości nie widać. Oprócz tego puder jeszcze ślicznie pachnie i daje piękne wykończenie na skórze. No tak jak widać, takie satynowo-jedwabiste. O, to jest coś takiego. Więc rzeczy do twarzy jak najbardziej świetne. Bardzo ładne Eyelinery, ale tutaj to już się trzeba zastanowić, czy używacie, czy nie. Ja raczej na co dzień taka eyelinerowa nie jestem, bo nie chce mi się kresek wyrysowywać, ale lubię brokatowe eyelinery, bo po prostu używam ich właśnie albo jako dodatek na cienie, czyli na zasadzie cienia w płynie po prostu, albo nakładam sobie taki eyeliner zawsze tutaj na dolną powiekę, na wewnętrzną część, bo lubię, jak mi tutaj coś tak migoce, więc yy, moim zdaniem fajne, no ale to już wiecie, yy, kwestia tego, czy, czy używacie, czy nie używacie, lubicie, czy też nie. Kolory fajne i tak jak mówię, jest w nich mnóstwo, mnóstwo takich mm, ślicznych, połyskujących iskierek. No i bardzo przyjemne y, rzeczy do makijażu ust. I właśnie teraz tak, w tym czasie jak się tutaj malowałam, ta szminka już zaschła i muszę Wam powiedzieć, że mm, jest taka dość klejąca, jak zauważyliście. I jak się złączy usta, to one się tak sklejają. Natomiast mm, w tej chwili nie przeszkadza mi ta pomadka na ustach. Może tak, wiem, że ją mam i coś tam na ustach czuję, ale tak jak tuż po nałożeniu nie, nie jest jakaś nieprzyjemna, więc jeśli taki macie trochę dystans do matowych pomadek, ja tak na przykład mam, bo wolę, wolę takie satynowe, a najlepiej w sztyfcie, <laughs> no to myślę, że i tak Wam się spodobają, bo są, są komfortowe, o, są przyjemne w noszeniu, nie, nie ściągają w nieprzyjemny sposób ust, tylko raczej się tak do nich przyklejają, takie oklejają, o, to to. <laughs> Bardzo fajne konturówki, konturóweczki mięciutkie, no i wydaje mi się, że plusem ogromnym jest to, że nie trzeba ich, wiecie, temperować. Jak postawicie je w kubku, no to dupki są w odpowiednich kolorach, więc widać, gdzie jaki kolor mamy. Więc bardzo przyjemne, miękkie konturówki, no i te szminki do nich dopasowane, to wydaje mi się, to świetny pomysł. <laughs> Wiecie, macie od razu taką parkę, więc to jest świetny pomysł. Szmineczki też przyjemne, kolory bardzo ładne, kolory no uniwersalne, więc jeśli lubicie matowe wykończenia tego typu szminki, to myślę, że Wam się spodobają, a do różnych makijaży można je wykorzystać, no bo kolory bezpieczne. Ok, wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się kolekcja od Bell walentynkowa podoba. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, co tam sobie złowicie, co tam kupicie. <laughs> Ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam papa, na razie i do zobaczenia.